Jeśli szukacie piłki, która wygląda jak oficjalna piłka N B A, ale można nią grać zarówno na zewnątrz, jak i na hali, to zostańcie ze mną. Dzisiaj przyjrzymy się piłce Wilson Authentic Indoor Outdoor. Dodatkowo dla wytrwałych na końcu filmu niespodzianka. A żeby potwierdzić, że ta piłka rzeczywiście wygląda tak jak oficjalna piłka N B A, to wziąłem oficjalną piłkę N B A. Zobaczcie sami, to jest piłka N B A wykonana ze skóry naturalnej, to jest piłka N B A Authentic Indoor Outdoor wykonana ze skóry kompozytowej. Wygląd jest niemal identyczny. Różnica to jest, tutaj napis jest Indoor Outdoor, no a tutaj mamy Genuine Leather, czyli oficjalna piłka N B A, gameball. Natomiast cała reszta wizualnie wygląda niemalże identycznie. Wiadomo, będziemy mieli troszkę inne oznaczenia przy wentylu, bo to dotyczą piłki syntetycznej, te naturalnej. Natomiast podpis komisarza ligi, logo, nazwa są dokładnie w tym miejscu. Nawet tutaj mamy wykonanie takie w skórze sreberko dookoła. I tak samo tutaj zrobili sreberko dookoła. Piłka została wykonana z bardzo przyjemnej w dotyku skóry syntetycznej. Wilson zastosował tutaj technikę Deep Channel Technology, która pomaga trzymać, e, piłkę, odprowadzać pot z dłoni i poprawia chwyt. Dzięki skórze kompozytowej najwyższej jakości można nią grać zarówno na hali, jak i na zewnątrz. Mamy pewność, że ta piłka nie zetrze nam się szybciutko, natomiast na pewno pojawiać się będą takie ryski, ponieważ skóra kompozytowa ma to do siebie, że pod spodem kolor jest inny niż na zewnątrz, więc pierwsze dni, pierwsze nasze rozgrywki mogą mieć takie złudne poczucie, że ta piłka się szybko wyciera. Natomiast to jest tylko poczucie, bo pierwsze ryski zawsze bardziej rzucają się w oczy na pięknej, błyszczącej skórze. Z czasem ta skóra po prostu zrobi się taka lekko zmechacona i będzie jak dla mnie jeszcze bardziej przyjemna w dotyku i chwycie. W modelu tym Wilson zastosował dętkę z systemem Air Retention System. Dzięki temu nie musimy dopompowywać piłki co parę tygodni. Spokojnie ona wytrzyma miesiąc, a nawet dłużej. Model ten występuje w rozmiarze siedem, czasami zdarza się w sprzedaży rozmiar pięć i sześć, natomiast w Polsce jest to niestety niezwykle rzadko spotykane. Jest to piłka, która dostarczy najwięcej radości fanom N B A, bo wiadomo, wygląda identycznie jak piłka N B A. Dodatkowo ma bardzo fajny przelicznik, jeśli chodzi o cenę, jakość. To jest jedna z lepszych, na pewno w top trzy piłek, która właśnie najwięcej oferuje co do swojej ceny. W tej piłce wszystko jest zrobione poprawnie. Tutaj zagłębienia między panelami są nie za głębokie, ale też nie za płytkie. Skóra ma bardzo fajny chwyt, jest taka czepliwa. No, wygląd to jest bajeczka, szczególnie dla kogoś, kto ogląda mecze N B A. Właśnie przez te wszystkie parametry, które posiada, jest to jedna z najbardziej polecanych przez nas piłek, szczególnie dla kogoś, kto chce mieć bardzo uniwersalną piłkę i na zewnątrz, i do hali. A dla wszystkich, którzy wytrwali do końca, mamy niespodziankę, tak jak obiecałem. To jest kupon o wartości dziesięć złotych do wydania na sklep koszykarski kropka p l na ten właśnie model. Obniży on wartość waszego koszyka pod warunkiem, że ta piłeczka będzie się znajdować w nim. Wysyłamy bardzo szybko, bo wystarczy zamówienie złożone do godziny dwunastej, to wysyłamy jeszcze tego samego dnia i już jutro ta piłeczka może być dokładnie u Ciebie. Do następnego.